Cześć, siemanko wszystkim. Dzisiaj zaczynam nowy rozdział z nagrywek. Chciałem Wam opowiadać o naszych nowych e, częściach, akcesoriach, które będą w sprzedaży. I chciałem Wam pokazać instrukcje, jak ich zamontować, opowiedzieć o, o tych częściach, jakie powodują zmiany w montażu, w jeździe, w samochodzie. Tak naprawdę dużo wcześniej powinniśmy już to nagrywać i pokazywać, jak się montowali to auto od początku, ale jakoś nie było czasu na to, ale postaram się to wszystko jakoś nadrobić i pokazać Wam wszystkie części, które będziemy sprzedawać. Dziś może zacznę od zbiornika, bo jeszcze nie jest to zmienione w tym aucie. Ten zbiornik czym się różni od oryginalnego? Wchodzi w to samo miejsce, gdzie oryginalny, nie zajmuje więcej miejsca, ale za to ma o dwadzieścia trzy litrów więcej paliwa. Jest też bezpieczniejszy, ma grubsze ścianki, dlatego też jest wytrzymalszy na jakieś tam uderzenia. Przy oryginalnym zbiorniku chyba mamy około pięćdziesiąt litrów, no to tutaj mamy siedemdziesiąt trzy litry na tym zbiorniku. Możemy wybrać dłuższe trasy, gdzieś wyprawy, dalej dojechać, no i na rajdach możemy iść na Sport Plusie. No Sport Plus pobiera dużo paliwa i jest też moc i możemy jechać na pełnym gazie i się nie martwić, że nie, doj-, nie dojedziemy do mety. Yy, dlatego dzisiaj chciałem Wam za-, pokazać, jak, e, wygląda montaż tego zbiornika. Mm, no i będę Wam nagrywał ciągle jakieś instrukcje, nagrywki, co zmieniamy i co będziemy robić cały czas. To może zacznijmy od tego, jak, jak to wygląda. Zaczniemy od szyby, plastików, a tak naprawdę szybę, którą tu widzicie, będziemy mieli też w sprzedaży na stronie. Co szyba powoduje? Tak, no na pewno chroni nas przed jakimiś kamieniami, syfem, który wpada, no ale jest zrobiona do tego stopnia, żeby widoczność kierowcy albo pilota była dobra i na pewno do, u nas jest do, do tego momentu zrobiona, gdzie, gdzie jest granica maksymalna, żeby było dobra widoczność. Na szybie mamy zamontowane heble odcięcia prądu w tym miejscu, bo jest dosyć to bezpieczne, szyb-, szybkim dojściem i każdy może to szybko wyłączyć nawet na zewnątrz, w razie jakby się coś działo w aucie. Także zaczynamy pierwsze od szyby. Weźmiemy szybę, jeszcze dwa plastiki. I też już. Ok. Mamy śrubki. Montaż tej szyby e, można tak naprawdę w każdy swój sposób może zamontować i dopasować ją do klatki bezpieczeństwa, jaką ma zamontowaną. Ja już tu parę śrub odkręciłem wcześniej, ale mamy, montujemy na opaski, opaski, które są montowane do, do rur. Szybę, to mamy do odpięcia, drugi.
Tak, mamy zdemontowaną szybę. Dziury w szybie każdy będzie mógł sobie zrobić pod siebie. Mam montaż na list gumowy, który można sobie w każdym momencie do klatki dopasować i zamontować tak, jak każdy uważa. Ok, polecimy dalej. Teraz y, rozbierzemy całą szybę, żeby się dostać do zbiornika. Musimy na pewno rozebrać całą górę tutaj, żeby dostać się do niektórych śrub. Ok, lecimy te plastiki z góry, obydwu stron. Tutaj mamy śruby. Tu już rozebrałem, o, oby, obydwie pokrywy, to wiadomo, które idą tutaj, tak. Tutaj tu mamy na klipsy wpinany, który wypinamy tą blendę. Potem lecimy z tym całym. Musimy to rozebrać z tamtej strony też całkowicie, żeby tu się dostać do tych śrub, które mamy pod spodem. Tu już odkręciłem, wyjąłem, to jest na klipsy od spodu i wyciągamy to całkowicie, bo tędy będziemy wyciągać zbiornik. Tu musiałem cały kokpit pilota na bok przesunąć, ale w normalnych samochodach pewnie tego nie będzie. Także lecimy z tym schowkiem, lecimy z całą górą. Tu już góra jest zdemontowana, to łatwo to wszystko widać, gdzie co trzeba odkręcić. Tu odkręciłem już schowek, także dobrze sobie śrubki wkładać w te miejsca, które były, bo czasami są płaskie, czasami na normalną dziesiątkę albo na Torxa, to wtedy wiadomo, którą śrubkę ma jak przykrywać, żeby to było estetycznie. Tutaj były też przymocowany schowek. Teraz zdejmujemy osłonę pompy paliwowej, odkręcamy wlew paliwa. Ja bym to przed odkręceniem i odkręceniem pompy na pewno wszystko wydmuchał, żeby nie dostał się nigdzie piach i brud. Potem co mamy dalej? Mamy śruby tutaj na opaskach. To, które trzymają zbiornik, odkręcamy to i będziemy widzieć, co się dzieje dalej. Wyciągnęliśmy pompę paliwa, wiadomo, wszystkie zatrzaski, odpinki, odkręcamy nakrętkę tą główną, odkręcamy pompę, wyciągamy, przy okazji patrzymy sobie zbiornik, jak wygląda zbiornik w środku, jak staramy się tankować auto, czy dbamy o to, żeby tam nie leciał piach i syf. Dlatego można to sobie zweryfikować teraz i zobaczyć, jak się o to dba. No to jest jednak ważne. Sprawdzić sitko pompy. Wyciągnęliśmy wlew paliwa, po to, żeby potem łatwiej było zamontować. Następną y, częścią, którą demontujemy, to jest panel, ten tutaj. Wiadomo, tu są klipsy i odkręcamy ten schowek tutaj, tu jest na śrubki, bo on już nie będzie nam tu potrzebny, a czy nie ma miejsca na niego tutaj, bo tu w to miejsce przychodzi zbiornik. Dlatego to miejsce jest wykorzystane maksymalnie do zbiornika. Odkręcamy śruby, lecimy ze śrubami dalej. Jedna, druga, no i zobaczymy, co się będzie działo. Ok, odkręciłem zbiornik. Co, stuknąłem go w dół i tak naprawdę wychodzi nam bez żadnego problemu. Tutaj. Także mamy go i zobaczymy, co będzie z drugim zbiornikiem. No ale w przyszłości będą zbiorniki, na pewno będziemy montować pod siedzeniami, aluminiowe, ale moim zdaniem to jest najlepsza wersja i najtańsza wersja, jeżeli ktoś chce duży zbiornik na wyprawy, gdzieś, nie wiem, Maroko czy inne jakieś dalekie podróże, montujemy taki zbiornik, plus dodatkowo jeszcze możemy zamontować kanister pojemności tam dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu litrów w normalnym samochodzie bez przeróbek z tyłu. Dodatkowo będą też takie opcje, jeżeli będzie ktoś chciał i wtedy ma ponad sto litrów paliwa. Także mi się wydaje, że już jest dużo wystarczająco. To by była najtańsza opcja, bo jeżeli mówimy o zbiornikach aluminiowych pod siedzenia, siedzeniami, no to już jest duża przeróbka i koszt takich zbiorników jest bardzo wysoki. Ale to już takie zbiorniki bardziej do rajdów. I co, mamy zbiorniczek włożony, yy, tamten wyszedł, tak, trzeba było siedzenie wyciągnąć, bo mm, w rajdówce czy jest yy, mało miejsca, nie wiem jak w oryginalnym, może wyjść, może nie wyjść, bez wyciągania siedzenia, mm, ale jest na pewno lepiej. Yy, no co, wchodzi normalnie, tak jak, jak tamten wychodzi. Łapiemy go z powrotem na ściski, ale wcześniej bym radził włożyć pompę, przykręcić, żeby tutaj był luz, bo potem dosunąć go maksymalnie do, do tej rury z, z nakrętką, ustawić nakrętkę w tym miejscu, żeby jak nie odchodziło. Ustawiamy pompę na, tutaj mamy znak i tu znak, żeby to wszystko było tak jak powinno, żeby dobrze wskazywał poziom paliwa. No i co, skręcamy i teraz skręcamy wszystko z powrotem, tak, to jeżeli ktoś już to rozebrał, no to już raczej będzie dawał radę to skręcić, tak. I tyle w sumie z wymiany zbiornika. Potem będziemy wlewać paliwo i patrzeć, jak jest z rezerwą, na ilu litrach pokazuje, jakie wskaźniki są przy ilu litrach, żeby po prostu wiedzieć dla siebie, jak to działa. Wszystko złożone, sprawdziłem szczelność przed jeszcze złożeniem góry, żebym widział pompę.
Co najważniejsze, wlałem dziesięć litrów paliwa, bo chciałem wiedzieć, kiedy zaczynają się pokazywać kreski i przy dziesięciu litrach paliwa na laniu pokazała się pierwsza kreska. Chodziło mi o to, żebym zawsze wiedział, ile tak naprawdę mam paliwa w tym samochodzie, bo na oryginalnym zbiorniku nigdy nie wyjeździłem do końca i tak naprawdę nie wiedziałem. Także jedna kreska, dziesięć litrów paliwa jest w zbiorniku. O to mi tak chodziło. Tyle chyba by było, że co, niedługo będą zbiorniki na stronie dostępne. Jeżeli będzie ktoś chciał montaż, to też możemy to zrobić. Co, zapraszam na następne nagrywki, będziemy coś pokazywać. Dzięki, cześć.